Ha, nakryłam się.
Gimnazjalistka chce zepsuć sobie opinię prymuski, bo zakochała się w chłopaku, który nie lubi kujonek.
Zobacz, jaką fotkę mi Mariolka zrobiła.
Przyjaciółka dziewczyny odradza jej związek z zadufanym w sobie nastolatkiem.
W tej chwili to skasuj.
Muszę być po prostu przy nim słodką idiotką i udawać, że on jest mądrzejszy.
Ukochany kompromituje dziewczynę.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
No wiadomka, że o Lesickim.
Czternastolatka chce poprawić ocenę z fizyki, ale z powodu żartu jej chłopaka Andrzej Lesicki rozchorowuje się. Zastępująca go nauczycielka przeraża dziewczynę.
Powinienem zemścić się na tej nowej nauczycielce za to, że dała jej jedynkę. Au!
Nastolatek boi się, że ukochana z nim zerwie. W dowód miłości chce zemścić się na nowej nauczycielce i sprowadzić do szkoły Andrzeja Lesickiego.
Po swojemu zróbmy to, już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się. Zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz. Bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się. Po swojemu zróbmy to, już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się. Zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz. Bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się.
Uczniowie drugiej C gimnazjum cieszą się z powodu odwołanej lekcji fizyki. Kilku chłopców, wśród nich Jonatan Klimek, czuje szczególną satysfakcję, bo to właśnie przez ich głupi wybryk nauczyciel fizyki nie przyszedł dziś do szkoły.
Się przeziębił?
Ale fajnie. Ej, powiem, że to my?
Po co, żeby ktoś nas wydał i były problemy?
No ale trzeba przyznać, że nam nieźle to wyszło.
No.
Trzeba coś kiedyś powtórzyć.
Dokładnie.
Jonatan, jest tragedia. Nie ma Lesickiego, co ja teraz zrobię?
To chyba dobrze, że go nie ma.
Jak to? Chyba dla ciebie, nie dla mnie. Chyba zapomniałeś, że miał mnie przypytać. Chciałam poprawić tą ocenę.
O, to fatalnie.
Tak, przez jakichś idiotów, bo oblali go wodą, nie poprawię tej oceny. No i czego się śmiejecie?
Nie zwracaj na nich uwagi.
Dobra, chodź.
Ale zawaliłem. Jadzia mnie zabije, jak się dowie, że to ja oblałem Lesickiego wodą i przeze mnie się rozchorował. Muszę szybko powiedzieć chłopakom, żeby mnie kryli. Nie chcę przez jeden głupi numer stracić dziewczyny.
Ja tam słyszałam, że to podobno ktoś z drugiej C.
Jonatan robi wszystko, żeby jego dziewczyna nie dowiedziała się, że to on oblał Andrzeja Lesickiego wodą. Niestety plotki szybko się rozchodzą. Jadzia jest zła, bo zarwała noc, żeby nauczyć się na dzisiaj.
Daj sobie już tym święty spokój i tak już nic nie zmienisz.
Łatwo ci mówić, całą noc się uczyłam, a teraz przez jakichś idiotów wszystko poszło na marne.
Może Lesicki szybko wyzdrowieje.
Stary, ale daliście czadu.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
No wiadomka, że o Lesickim.
Co takiego?
Pomyliłeś się, pomyliłeś adres.
Weź nie ściemniaj, Fabian mi wysłał filmik.
Stary, nie chcę oglądać żadnych filmików, odczep się.
Ale ja chcę, pokaż mi to.
Jadzia, zostaw ten telefon, to pewnie jakieś bzdury.
Nie, chcę to zobaczyć.
Jonatan jest załamany, bo Jadzia dowie się z filmiku, że to on doprowadził do choroby nauczyciela. Wie, że dziewczyna będzie na niego wściekła.
Ty wstrętny kłamczuchu, jak mogłeś mnie tak oszukać?
To był tylko głupi żart.
Nie rozmawiam z tobą.
Nie pomyślałabym, że Jonatan może mi zrobić takie świństwo. Przecież tyle razy mu mówiłam, jak bardzo mi zależy na poprawieniu tej oceny z fizyki. A mimo to on i jego debilni koledzy wszystko mi popsuli i na dodatek jeszcze mnie bezczelnie okłamał. Jestem na niego bardzo zła.
Uczennica pierwszej D gimnazjum Mariola Perek jest zakochana w koledze z równoległej klasy Kubie Krajcu. Dziewczynka nie przyjmuje do wiadomości, że jej wybranek jest zadufanym w sobie narcyzem. To jej pierwsza gimnazjalna miłość. Przyjaciółka Marioli Lena kompletnie nie rozumie jej zauroczenia. Uważa, że chłopak jest głupi i umie tylko przechwalać się swoimi mięśniami.
No dobra, ale nie będziesz się śmiała.
Przecież jesteśmy przyjaciółkami.
No bo kocham się w Kubie już od tygodnia i te filmiki są po to, żebym mogła na niego popatrzeć, kiedy tylko zechcę.
Kochasz się w tym głąbie?
Nie mów tak o nim.
A jak mam mówić? Przecież wszyscy wiedzą, że to jest idiota. Co ty w nim w ogóle widzisz?
No wszystko, przecież on jest taki słodki.
Jezu, Marlena, obudź się, to zły wybór.
Nic nie rozumiesz, on mi się nawet przyśnił dwa razy.
Osłabiasz mnie naprawdę.
No ale jesteś moją przyjaciółką, myślałam, że mnie zrozumiesz.
Musiałabyś sobie wyciąć pół mózgu, żeby z nim porozmawiać. Zresztą udowodnię ci to.
Ale co ty robisz?
No pokażę ci, że ten koleś jest dla ciebie zbyt głupi.
Lena chce przekonać przyjaciółkę, że Kuba nie zasługuje na taką dziewczynę jak ona.
Widziałyśmy, jak pokazujesz biceps swoim kolegom. My też chcemy zobaczyć.
No spoko.
Wow. A słyszałeś o tej metodzie kulturystów?
Nie, nie słyszałem o niej.
Wiesz, to jest metoda mnichów buddyjskich. Codziennie rano przemawiałam do swoich bicepsów i proszę mnie, żeby były jak największe. To taki rodzaj treningu.
A co mówią konkretnie?
No, rośnijcie jak najbardziej. Ze swojej strony zrobię wszystko, żebyście były jak największe.
Rośnijcie, bądźcie jak największe. Co było dalej?
Już dodaj coś od siebie, to będzie lepiej.
Kocham was, jesteście zajebiste, moje twardzielki.
Wiecie co, to ja was zostawię, pogadajcie sobie, a tobie, Lena, bardzo dziękuję, sama wiesz za co.
A co jeszcze mówią ci mnisi?
Kuba, pogadamy później.
Dopiero co powiedziałam Lenie, że kocham Kubę, a ona się z niego nabija. Myślałam, że akurat ona mnie zrozumie, ale widać już nie ma prawdziwych przyjaciół na tym świecie. Trudno. Kuba jest cudowny i ja muszę z nim być.
Mariola jest obrażona na przyjaciółkę za to, że naśmiewała się z jej ukochanego. Lena przejęła się tym, ale nadal uważa, że Kuba Krajec nie jest odpowiednim chłopakiem dla Marioli.
No ale obudź się, on jest totalnie beznadziejny. Ciągle się przechwala i wrzuca na fejsa swoje foty. Przecież wszyscy się z niego nabijają.
Jezu, no bo pewnie mu zazdroszczą tego, jak wygląda, no.
No nie wiem, ja widziałam jego profil i według mnie jest żenujący.
Jak dla mnie może wrzucać swoje foty co pięć minut. Jak kogoś to denerwuje, to nikt nie ogląda.
No ale ty jesteś dla niego za mądra, zrozum to.
Rozum nie ma nic do tego, trzeba iść za głosem serca. Zresztą, może ja nie chcę być teraz taka mądra. Mądre dziewczyny mają przerąbane. Większość chłopaków woli idiotki.
No twój Kuba to na pewno.
Nie dokuczaj mi już, ja bym ci tak nie zrobiła, gdybyś się zakochała. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką.
O Boże, dobrze, przepraszam. Obiecuję, że ci pomogę, tylko się już nie gniewaj.
No, ale już nie będziesz się z niego nabijała.
No, nie będę, obiecuję.
Musiałam powiedzieć Maryli, że jej pomogę, no bo nie chcę stracić przyjaciółki, ale kurde, nie pozwolę jej kochać się w takim głąbie. Okej, mogę udawać, że będę jej pomagać, ale muszę jakoś sprytnie wybić jej to z głowy.
Jadzia obraziła się na chłopaka, bo ten razem z kolegami oblał Andrzeja Lesickiego wodą, przez co nauczyciel rozchorował się i ona nie może poprawić oceny. Bardzo jej na tym zależało.
Ja nie gniewaj się już, proszę.
Jadzia uważa, że wszystkiemu jest winny Jonatan.
To co mam zrobić, żebyśmy się już nie kłócili?
My się nie kłócimy, my się za chwilę rozstaniemy.
Co?
To, co słyszałeś. Dałam sobie sprawę, że tobie w ogóle na mnie nie zależy. Gdybyś mnie kochał, pamiętałbyś, że chcę poprawić ocenę.
Ale to był tylko głupi żart.
Jeśli chcesz, żebyśmy byli dalej razem, zrób, żeby Lesicki jutro wrócił do szkoły.
Jonatan boi się, że ukochana naprawdę z nim zerwie, więc postanawia za wszelką cenę sprawić, żeby nauczyciel fizyki jak najszybciej wrócił do pracy.
Dzień dobry, wie może pani, kiedy wróci pan Lesicki?
Nie możesz się go doczekać?
Tak, to bardzo ważna sprawa.
Niestety pan Lesicki jest chory, nie będzie go w szkole do końca tygodnia.
Do końca tygodnia? Musi wrócić już jutro. Moja dziewczyna musi poprawić ocenę z fizyki.
A to takie ważne?
Pani nie rozumie, jeżeli ona nie poprawi tej oceny, to ze mną zerwie.
No to rzeczywiście poważna sprawa. To wiesz co, to może porozmawiajcie z nauczycielką, która będzie miała zastępstwo za pana Lesickiego i może zgodzi się przepytać Jadzie.
Będziemy mieli zastępstwo?
Tak, o i właśnie o wilku mowa.
Cześć, Jasia.
Karina, to jest Jonatan Klimek, który ma do ciebie pytanie.
Dzień dobry.
Tak, słucham.
Proszę pani, bo moja dziewczyna miała poprawiać ocenę z fizyki, ale nie ma pana Lesickiego. Czy mogłaby pani ją przepytać?
A twoja dziewczyna głos straciła, czy po prostu jej się nie chce pofatygować do mnie?
No to nie chodzi o to, że się jej nie chce, po prostu chciałem jej pomóc.
No to lepiej nie pomagaj, tylko powiedz dziewczynie, żeby się zgłosiła na lekcji.
Dobrze, dziękuję. Jakaś niemiła to nauczycielka. Ale najważniejsze, że jestem uratowany. Jadzia będzie mogła odpowiadać i skończą się wszystkie moje problemy. Muszę jej szybko o tym powiedzieć. Może przestanie się na mnie gniewać.
Jadzia Bilska nadal jest śmiertelnie obrażona na swojego chłopaka.
Nie może mówić mamie, że poprawisz ocenę, dostaniesz piątkę.
Tymczasem Jonatan liczy, że jak powie Jadzi o nowej nauczycielce, która może przepytać nastolatkę w zastępstwie fizyka, to dziewczyna przestanie się na niego złościć.
Przepytaj, dałem pani jeszcze. To nie Zimno. O, tam jest.
W tej chwili ze mną do gabinetu.
Jezus, to jest jakiś potwór.
No, pewnie koleś coś przeskrobał.
W tej chwili.
Rano się jej boję.
Nie masz czego, gadałem z nią, wydaje się okej.
Lepiej mów prawdę.
Nie będziesz się już na mnie gniewać?
Będę, dopóki nie poprawię oceny.
Oj, poprawisz, wierzę.
Boję się tej nowej nauczycielki. Pan Lesicki też jest surowy, ale ona wyglądała na taką, co dręczy uczniów. Ale muszę zaryzykować i poprawić tę ocenę jak najszybciej.
Wojtczak.
Jadzia za radą swojego chłopaka poprosiła nową nauczycielkę o możliwość poprawienia oceny z fizyki. Uczennica zaczyna jednak tego żałować. Nauczycielka zastępująca Andrzeja Lesickiego już wcześniej wydała się jej niesympatyczna, a teraz wywołuje w uczennicy paniczny lęk.
Proszę wstać i Po lekcji dostaniecie dodatkowe zadanie w domu.
No ale za co, no?
Za przeszkadzanie w lekcji. Koniec dyskusji. A ty zdaje się chciałaś odpowiadać dzisiaj. Proszę do tablicy, przepytam cię.
Yy, ja mogę poczekać na pana Lesickiego.
Ale sama mnie przed chwilą prosiłaś o to, tak? Co się zmieniło w międzyczasie?
No nic.
No to proszę do tablicy już.
Proszę, napiszesz na tablicy wzór na drogę i prędkość w ruchu jednostajnie przyspieszonym.
Jadzia uczyła się wszystkich wzorów, ale jest tak przestraszona i zdenerwowana, że wszystko wyleciało jej z głowy.
Dziewczyno, to są podstawy. Z czego ty chciałaś odpowiadać?
Ale ja to umiem.
No to jak umiesz, to pisz.
Tam chyba było coś z czasem?
Chyba. Chyba. To ty w ogóle jesteś nieprzygotowana. Nie mamy o czym rozmawiać. Proszę usiąść do ławki. Jedynkę dostajesz.
Zaćmiło mnie kompletnie, ale to ze strachu przed tą nową nauczycielką. Przedtem wszystko umiałam. I co ja teraz zrobię? Zamiast poprawić ocenę, dostałam jeszcze jedną jedynkę. To wszystko wina Jonatana.